Ech, kiedy czekasz, kiedy ci na motorze przestaną jeździć. Dobra, dalej. Ile tych jeszcze lata? Jeszcze ta tutaj koło słupa. To będzie ten sam wyścig, tylko chyba na odwrót. A potem Fort Pinta. To chyba jest kucyk, więc chyba na kucyku będę mogła jechać na tam na kucyku. Będę mogła jeździć, to jest na kucyku, tam będę mogła jeździć na kucyku, co? <laughs> Jedź ta. Ta gra i te konie tutaj to jest po prostu jak taki... Jak maluch. <laughs> Aha, Alicja, koń jak Ferrari. Tam szybciej jeżdżą niż tutaj. Super. Fajnie, że wszędzie robię rekord. Nie wiem, jak ja kiedy jeździłam na czym, gdzie ona jest. No, szybciej. Stój. Dobra, to teraz osiągnął nowy poziom. 6. Super. Stój! I jedziemy. Nie. Zwolnij, jedź. Niby mogę skakać, ale wiem, że się wrąbię w coś. Ja sobie tutaj taką minę. Tu zawróć. Jedź. Boże. Stój. Jedź. Omiń. Wróć. A, no jedź. Nie zaklinuj się. A, zaklinowałam się. No jedź ty. Co za koń. Ja nie będę jechać drugi raz w tym samym wyścigu. Ech. Wystarczy, że raz jadę. Drugi raz mi się już nie będzie chciało. Jak? Okej, nie wnikam. Stoi. Dobra. Zawsze ta jeździ, każdy jeździł koło niej. Dobra, czy ja coś tu jeszcze mam? Chyba nie. Weźmij podwózkę.